Dzień dobry, dzień dobry, kochani. W końcu mogę Wam powiedzieć, gdzie się znajdujemy. Tak jak mówiłam, są góry, że będą góry i są. Jest przepiękny widok. Cudowna pogoda, słoneczko gdzieś tam się przybija. Opornie, ale powoli, ale no, widoki są i cieszymy się, że jest śnieg. Nie za dużo, ale jest, bo na tym nam najbardziej zależało. A za mną tu, o, w tym miejscu, widzicie, to jest, słuchajcie, Tatra Glamp. Dokładnie w Tarasówce. Jest to 15 km od Bukowiny Tatrzańskiej, więc bardzo bliziutko do miejsc, które można też pozwiedzać, dobrze zjeść. Wczoraj, słuchajcie, my byliśmy na przykład w Zakopcu na kolacji. Jechaliśmy dosłownie 25 minut, więc jest bardzo bliziutko wszędzie. A tutaj w tym miejscu człowiek odpoczywa. Słyszycie, jaka cisza? Tatra Glamp nie ma, słuchajcie, telewizorów, co jest, uważam, też istotnym tutaj szczegółem, ale o to chodzi też jakby w tym miejscu, żeby człowiek naprawdę odpoczął, odciął się totalnie od jakichś bodźców, które przeszkadzają i trochę tak zżył się z naturą. A tu jest po prostu przepięknie. Ja żałuję, że tak krótko, bo jesteśmy tutaj dzisiaj, jutro, pojutrze już wracamy, ale no, cieszymy się każdą chwilą. Dzisiaj leniuchujemy, taki jest plan. Może gdzieś pojedziemy na jakiś obiadek, ale póki co zero presji, <laughs> nikt nie krzyczy, nikogo nie trzeba nakarmić. <laughs> Po prostu totalnie chillujemy. Wiecie, jak tam jest fajnie. Ja wam pokażę później w środku. Jest tak cieplutko, tak przyjemnie. I o to, słuchajcie, chodziło. <laughs> Żeby sobie leżeć z kawusią, oglądać coś fajnego, albo nie oglądać. Chillować bez presji i widoczki. Nie wiem, czy to tam widać, ale ja widzę. Jest pięknie. Na razie chillujemy, oglądamy. LOL. Trochę się śmiejemy, a później pojedziemy do Bacy. Tak? Dobrze mówię? Baca? Po jakieś tutejsze smakołyki. Jakieś mleczko, oscypki. Coś tam się znajdzie dobrego. No i może coś pozwiedzamy. Jakimś wyciągiem wjedziemy, żeby zobaczyć ładne góry. Miłego dzionka życzę.